Pięć filmów o brytyjskiej rodzinie królewskiej, które warto obejrzeć w jesienny wieczór. Diana z Naomi Watts w roli głównej. Świetnie pokazuje życie księżnej poza protokołem i emocjonalne wyzwania wizerunku królowej ludzkich serc. Podziwiana przez miliony, po śmierci stała się legendą. Jaka była naprawdę? Ten film próbuje odpowiedzieć na to pytanie. Czy udolnie i zgodnie z prawdą? Sprawdźcie sami. The Queen. Helen Mirren jako Elżbieta druga mistrzowsko ukazuje reakcję monarchini na kryzys wizerunkowy po śmierci księżnej Diany. Powiernik królowej pokazuje kulisy życia pałacowego i lojalność służby wobec monarchii. Jak zostać królem? Colin Firth w roli króla Jerzego szóstego próbuje odpowiedzieć na to pytanie. Pokazuje walkę króla z jąkaniem i ciężar odpowiedzialności, a także drogę do zdobycia zaufania narodu. Jedyną osobą, która może pomóc mu z odnalezieniem własnego głosu, jest australijski specjalista o dość oryginalnych metodach pracy nad wymową. Faworyta. Początek osiemnastego wieku, na tronie zasiada schorowana królowa Anna, a krajem zamiast niej rządzi jej bliska przyjaciółka Lady Sarah. Na dwór przybywa nowa służąca. Dorzućcie swoją królewską filmową polecajkę w komentarzu i obserwujcie mój profil po więcej królewskich ciekawostek.